W tym odcinku dotyczącym list dynamicznych, drugim, będę pokazywał, jak dodać elementy do listy dynamicznej, bo sposób, jaki pokazywałem w poprzednim odcinku wprowadzającym, do którego obejrzenia serdecznie zapraszam, jest no niezbyt wygodny, dlatego dzisiaj pokażę lepszy i w zasadzie poprawny całkowicie. Oto jest wskaźnik do głowy, której ja potrzebuję. Natomiast na razie przyjmie on wartość 0. Wskaźnik, który na nic nie wskazuje, powinien mieć taką wartość. I co mogę zrobić teraz? No, chciałbym mieć jakieś możliwości dodawania tych elementów, tak aby móc robić to szybko. I stworzę w tym celu funkcję. Pokażę dzisiaj dwa warianty dodawania elementów. Pierwszym będzie dodawanie na początku, kolejnym będzie dodawanie na końcu. Wariant jest jeszcze taki, trzeci, żeby dodać ten element gdzieś w środku, w zależności od jakichś kryteriów i być może w przyszłości pokażę, jak to zrobić, ale nie w tym odcinku. No to stworzę funkcję, może być typu void, dodaj. Jakie parametry ona ma przyjmować, to się zaraz będę zastanawiał. No i co ona musi przyjąć? No wspomniałem o tym, że głowa jest takim elementem, który pozwala przeczesywać tę listę. W zasadzie wskaźnik mam tylko do głowy. I to za jej pośrednictwem muszę całą listę przeczesywać, więc na pewno potrzebny mi jest wskaźnik. I teraz tak, tu będzie coś, czego ja jeszcze nie pokazywałem w żadnym odcinku. Najpierw symbol gwiazdki od wskaźnika, ale będzie jeszcze coś takiego. To jest symbol referencji, co oznacza, że zmienna, na której będę pracował, ta wskaźnikowa, no to jest inaczej, że będę przekazywał zmienną i na tej zmiennej przekazanej będę operował. Nie będę tworzył jej kopii, tylko to, co ja tutaj tworzę, to jest tak zwany alias dla tej zmiennej, aczkolwiek tym razem alias będzie się nazywał tak samo, głowa, chociaż alias się kojarzy z czymś, co jest inne niż nasze imię. I co jeszcze? I element, który będę dodawał. Jak coś, to tutaj zmieniłem na val, skrót od value. W poprzednim odcinku była to liczba z małej litery, żeby się nie myliło. I teraz co robię?
Dodaję element na początku. I na początku pierwsze, co muszę zrobić, to przygotować się na wypadek, jakby ta głowa miała wartość 0. Na razie tak właśnie jest. Jeśli to jest 0, to wtedy jest najprościej na samym początku. To się równa i tutaj słowo new, które już pokazywałem. W tym momencie jeszcze robię kolejną rzecz, bo chcę od razu przypisać wartość, która jest podana w drugim argumencie, więc przez strzałeczkę przypominam, to nie jest nazwa zmiennej, tylko to jest wskaźnik do niej, więc musi być strzałeczka. Pole, do którego się odwołuję, staje się x. Dalej, bardzo ważna rzecz. Muszę wskaźnik ten uczynić nulem, aby wiedzieć, gdzie ta lista się kończy. Co dalej? W tym momencie mogę już zakończyć. Funkcję typu void można przerwać słowem return, nie pisząc już nic po tym słowie, bo ta funkcja nic nie zwraca. I teraz ona się kończy. I teraz tak. Ja nie muszę dodawać słowa else, bo jeśli ten warunek tutaj nie będzie spełniony, to ta część zostanie po prostu ominięta. Więc bez słowa else dodam kolejną część, albo żeby może było widać, no to o co chodzi, to dodam else, może jednak. W tym momencie na tej głowie już coś jest. W tym wariancie ja dodaję element na początku listy, czyli chcę stworzyć nową głowę. No ale zacznijmy od tego, że tworzę w ogóle nowy element. Liczba, znowu wskaźnik. Nie tworzę zmiennej tego typu, tylko wskaźnik do niej. To się równa new liczba. Teraz formułka następna będzie bardzo podobna, czyli przypisanie wartości do pola val, ale tym razem pole nast nie ma być nulem, tylko ma wskazywać na głowę, to co jest pod głową, ponieważ ten element dodaję na początku, a poprzedni element ma wskazywać na następny. No to wskazuje już na głowę, tylko co teraz? Bo chcę, żeby ten element nowy był nową głową. No i cóż, mam już tutaj wskaźnik do tego elementu głowa, to znaczy, że nie stracę go, nie stanie się on śmieciem gdzieś tam latającym po pamięci komputera.
Więc głowa w tym momencie staje się po prostu nowy. To, co pod głową było poprzednio, już jest pod nowy.nast. Należy pamiętać, że ja tutaj nie zmieniam miejscami żadnych wartości. To jest coś zupełnie innego, więc dlatego nie muszę tworzyć zmiennej pomocniczej. No w tym momencie moja funkcja się już skończy. I teraz tak, wiem, że na pewno pod tym, co jest głową, będzie wartość 0, więc już się tym nie muszę przejmować. No to co teraz? Warto by było dodać jakieś elementy, żeby sprawdzić, czy to działa. Będę robił to w pętli, która wykona się powiedzmy 3 razy i będę przekazywał do tej listy właśnie głowę, której wartość będzie się cały czas zmieniała, oraz właśnie na przykład i. No i teraz warto by było to sobie wypisać. Więc powiedzmy, że wypiszę po prostu głowę, a potem sprawdzimy, czy to się zgadza, czy rzeczywiście wartość jest poprawna. Jest dwójka. Czy to jest dobrze? No to tak, najpierw do listy dynamicznej dołożyliśmy 0, bo od tego się zaczyna pętla. Potem zinkrementowało się, dołożyliśmy 1 i potem na końcu dołożyliśmy 2. Przypominam, że dokładamy to zawsze na początku. No to teraz mogę przejść do pola nast w ten sam sposób. Tu dodam NDL, aby się nie skleiło to. Tu należało dać NDL. No jak widzimy, mamy jedynkę, więc to rzeczywiście działa. I to jest dodawanie tego na początku listy. No to teraz przejdę do dodawania na końcu. Dodawanie na końcu i znowu potrzebuję dokładnie takich samych parametrów. Nazwę funkcji dodaj 2 po prostu.
No i to mogę skopiować, ponieważ jeśli głowa ma wartość po prostu 0, no to wiadomo, że tak czy tak muszę stworzyć nowy element. I tu jeszcze końca ani początku nie ma, więc nie muszę się niczym przejmować. Co dalej robię? Kolejna rzecz. I tutaj jest to, co za chwilę pokażę, będzie bardzo ważne, aby rozumieć dalszą część materiału. Aby zrozumieć to, co ja będę pokazywał w ewentualnych kolejnych odcinkach na temat list dynamicznych. A więc pętla, przechodzenie przez listę dynamiczną w pętli. Bo tym razem chcę dojść do jej końca. Więc robię pętlę while. Ponieważ jeśli liczba wykonań pętli nie jest zależna od wartości jakiegoś konkretnego licznika, tak jak tutaj, no to wtedy używam while'a. To jest on dużo lepszy niż for w takiej sytuacji. Natomiast to jak mam w ogóle przechodzić przez tę listę? No do tego będzie mi potrzebny pomocniczy wskaźnik. Tym wskaźnikiem będę przechodził przez listę. On początkowo ma mieć taką wartość jak głowa, a potem będzie wskazywał na kolejne elementy. I teraz tak, jak długo? Tak długo, aż nie napotkam wartości 0. W chwili, kiedy widzę, że wskaźnik do następnego elementu ma wartość 0, a wiem, że tak będzie na końcu, bo raz, że tutaj dodałem tego nula w głowie, a tutaj też będę go dodawał potem, w wartości, do której dojdę, przechodzę do końca. W zasadzie ta pętla służy tylko temu, aby ta zmienna WSK miała poprawną wartość, czyli te nawiasy klamrowe nie będą potrzebne, ponieważ będzie tu wykonywana tylko jedna instrukcja. WSK staje się WSK nast. I w chwili, kiedy dojdę do jakiegoś takiego elementu, w którym ten wskaźnik będzie 0, to w tym momencie już nie będę przypisywał do WSK wartości 0, tylko po prostu wyjdę z pętli. A co robię potem? Kiedy już wskaźnik ma tę wartość, no to ostatniego aktualnie elementu w liście, no to WSK nast równa się znowu słowo new liczba. I teraz ważne rzeczy. Liczba, przepraszam, oczywiście chodzi mi o WSK Nast. Jeszcze jedna strzałeczka jest potrzebna, bo tu jest kolejny wskaźnik. Val równa się x. I jeszcze następna bardzo ważna rzecz, bez której program nie będzie działał poprawnie. Do wartości nast muszę wykonać null, aby przy kolejnym wywołaniu funkcji to znowu zadziałało. Teraz użyję funkcji właśnie dodaj 2, która dodaje elementy tym razem na końcu listy. I sprawdźmy, czy wyjdzie poprawny wynik. I mamy 0, 1. Mamy wartości 0, 1, bo tym razem jest to w odwrotnej kolejności, czyli najpierw dodajemy element 0, w głowie ma być, potem w następnym elemencie ma być 1 i w jeszcze kolejnym będzie dwójka, więc tak się dodaje te elementy. Na początku i na końcu. I to w zasadzie tyle, co mam do powiedzenia. Nie zrobiłem jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, to znaczy nie usunąłem tych elementów, bo do usuwania elementów przejdę dopiero w następnym odcinku.